See, we teach that everybody's getting broken.
My nauczamy i uważamy, że życie ze złamanym sercem jest całkowicie normalne.
We have altar calls and call to move the Spirit, to mend our broken hearts.
Wywołujemy ludzi do przodu, modlimy się o to, żeby duch poruszał się nad nami.
And some of us have been up to get our hearts mended twenty times.
I gdy ludzie płaczą, to myślimy, że mamy duchowe poruszenie.
twenty times in two years.
Niektórzy z was płakali na takiej modlitwie dwadzieścia razy w ciągu ostatnich dwóch lat.
I'm just being real. And instead of teaching, see, we're teaching, hey, our hearts get broken, he heals it.
Tak po prostu jest. Zamiast nauczać, że Bóg może uzdrowić nasze złamane serca, być może powinniśmy głosić, że nasze serca nie muszą być łamane.
Why don't we teach why you don't have to be broken? Because if you're not teaching that, I'm not being mean, the altar call's a deception.
Ponieważ jeżeli tego nie głosisz, nie jestem teraz niemiły, ale wywoływanie ludzi do przodu modlitwę jest rodzajem zwiedzenia.
You're just teaching men, hey, life's tough, it's gonna catch up with you, you're gonna get burnt.
Przekazujesz ludziom taką treść.
When it hurts you, hey, at least he's the one that mends you, makes you feel better now.
Słuchajcie, życie jest ciężkie. Na pewno w końcu cię dopadnie. Więc kiedy będzie ci ciężko, to on ciebie pocieszy.
See, he got peace awesome. Yeah. Ooh, you're weeping, and two weeks later you're hurt again because your perspective hasn't changed.
Wychodzisz do przodu po taką modlitwę, czujesz się lepiej, ale za dwa tygodnie czujesz się dokładnie tak samo, ponieważ twoja perspektywa życia się nie zmieniła.
You try to hurt Jesus.
Spróbujcie zranić Jezusa.
<laughs> Yeah, 'cause you just, I am not carrying the cross anymore.
Boże, ani kroku dalej.
I'm done.
Kończymy.
Are you kidding me?
Chyba żartujesz sobie.
You think I'm gonna let them hit me one more?
Myślisz, że pozwolę sobie na jeszcze jedno uderzenie biczem?
I let them hit me too much. Look at me.
I tak już pozwoliłem sobie na za dużo.
Barabbas, are you kidding me? He kills a man.
Tylko spójrz na mnie.
I raise the dead.
Z tym Barabaszem to już w ogóle sobie kpią.
They want to release him and crucify. I'm not going on the cross.
Uwalniają mordercę, a ja idę na krzyż. Nie ma opcji.
He calls this conspiracy.
Myślą, że ja konspiruję, a próbuję zaprowadzić pokój.
I'm here to try to make peace, and they want to kill me and let him go.
Chcą mnie zabić, a wypuścić mordercę.
I've had enough, man. I've been thinking about that. That's a straw that broke my back.
Starczy. Wszystko sobie przemyślałem.
I'm not.
Tego jest po prostu zbyt wiele.
I was good up until now, but that Barabbas thing just pushed me a little too far.
Dobrze mi szło. Ale ta akcja z Barabaszem była nie do zniesienia.
I mean, it's enough that I healed all their sick and spoke truth in the streets.
Nie wystarczy, że uzdrawiam wszystkich ich chorych, że karmię ich i że wskrzeszam ich umarłych.
I multiplied their food. I even raised their dead. And they want to crucify me. They want to scream Barabbas when he did nothing to hurt him and I came to help him.
Co za to dostaję? Wyrok śmierci i bycie uznanym za gorszego niż morderca.
Look, if they didn't change by now, they probably ain't never gonna change, and I'm not sure what I liked about them in the dying on that.
Ojcze, jeżeli oni się teraz jeszcze nie zmienili, to przecież nigdy się nie zmienią. Tak naprawdę to ja nie wiem w ogóle, co ja w nich takiego widzę. Żaden krzyż, nie ma opcji.
So you ain't never read that chapter about Jesus in your Bible?
Nigdy nie czytaliście tego rozdziału?
And you know what men say?
Ludzie mówią, no tak, ale przecież on nie mógł tego powiedzieć ani się tego zachować, bo jest Jezusem.
They say, well, he couldn't say that or do that 'cause he's Jesus. He couldn't say that and do that 'cause he's love.
Nie, on nie mógł tego zrobić, bo jest miłością.
Don't make him a special man.
On nie jest niesamowitym człowiekiem, ponieważ tak po prostu jest niesamowitym człowiekiem.
What makes him a special man is his love.
On jest niesamowitym człowiekiem, ponieważ jest miłością.
'Cause everybody else would be different. So he's the way, and he's the truth.
On jest drogą. I On jest prawdą.
The truth makes you free.
Prawda jest tym, co ciebie wyswobadza.
And in that truth is life.
I w tej prawdzie możesz odnaleźć życie.
And nobody comes back.
Nikt nie przychodzi do Ojca. Możemy też powiedzieć, nikt nie przychodzi z powrotem do Ojca, jak tylko przeze mnie.
I put the word back. Nobody comes to the Father, back to the Father. That's what the cross is all about.
Właśnie o to chodzi w krzyżu. Krzyż zabiera ciebie z powrotem do Ojca, nie do nieba. Celem jest przyprowadzenie ciebie z powrotem do Ojca, tak aby Ojciec mógł z powrotem zamieszkać w tobie.
Getting you back so the Father
Gdy przyjdziesz z powrotem do Ojca, możesz zacząć naśladować Jezusa.
and then you can follow Jesus. And when he said, when you see me,
Jezus powiedział, jeżeli zobaczyliście mnie, to zobaczyliście Ojca.
when you've seen me,
Jeżeli zobaczyliście mnie, to zobaczyliście Ojca.
you've seen. That's your life calling.
Bycie podobnym do Ojca jest powołaniem twojego życia.
And somehow we thought it was about blessing.
A my jakimś cudem wymyśliliśmy sobie, że chodzi w tym wszystkim o błogosławieństwa, o pobłogosławienie naszego dnia.
Getting me through the day. How you doing, brother? Well, keep me in prayer, hanging in there.
Jak leci, bracie? Módl się o mnie, no nie jest łatwo. No na tym padole, bracie, to ciężki żywot.
You ask the average Christian what they're, how they're doing, they'll tell you their two biggest challenges is to keep me in prayer, which means we're only doing as good as we are.
Zapytaj się przeciętnego chrześcijanina, jak się ma. Powie ci o swoich dwóch największych problemach i poprosi, żebyś się o niego modlił.
Instead of as good as it is in the environment.
To oznacza, że mamy się tylko tak dobrze, jak dobre są nasze okoliczności.
Could you think, go up to Jesus, how you doing today?
Wyobraź sobie, że podchodzisz do Jezusa i pytasz się Go, jak się dzisiaj ma.
Well, struggled a little last night.
A Jezus odpowiada, ach, ciężką noc miałem.
Had to get over the people a little bit.
Ludzie wchodzą mi na głowę.
I mean, they would throng me. It bugged me so bad. I fed their bellies, and the only reason they came back is because they wanted me to feed them again.
Nakarmiłem ich, więc nie chcieli dać mi spokoju. Przyszli z powrotem, bo chcieli znowu dostać darmowy obiad.
They could care less about what I'm saying.
Nie obchodzi ich, co mówię.
And if they could care less about what I'm saying, then they're never gonna change because they really just needy.
Skoro nie obchodzi ich to, co mówię, to nigdy się nie zmienią.
That means they don't even love me.
Tak naprawdę interesuje ich tylko zaspokojenie ich potrzeb.
They just need me. They turn me into their servant, not their savior.
A ja mam robić za służącego.
I'm, I don't even know if I'm gonna preach the truth today because it doesn't seem like they even love me.
Oni nawet mnie nie kochają. Nie będę głosił prawdy, bo przecież ona nawet ich nie interesuje.
Could you imagine meeting Jesus and him say, but I tell you what, just keep me in prayer because I'm working on it.
Wyobraźcie sobie Jezusa, który mówi, no pamiętaj o mnie w swoich modlitwach.
I'm hanging in there, though. I'm hanging in there.
Naprawdę jest ciężko. Jakoś sobie daję radę, ale proszę módl się o mnie.
I like using those illustrations because it, it shows what he's not to show us what we can never be.
Bardzo lubię używać tych ilustracji. One pokazują, jaki on na pewno nie jest, tak abyśmy my też przestali tacy być.
Don't need to ever be, right?
Nie musimy tacy być.
Y'all good? You get something out of tonight?
Czy wyciągnęliście dzisiaj coś z tego, co mówiłem?
Is it really five of ten?
Już jest pięć po dziesiątej?
I didn't even think about the time in this house.
Gdy jestem z wami, to nawet nie myślę o czasie.
There must be some freedom here.
Chyba jesteście wolni.
Man, I've been in some churches lately ending a lot sooner than this.
W ostatnich kościołach, w jakich byłem, kończyłem dużo szybciej.
This, this feels good.
Skończenie tak późno to naprawdę fajne uczucie.
I hope you're okay.
Mam nadzieję, że wy też tak myślicie.
<laughs> Are you really okay? <laughs> Okay. God, you're good.
Boże, jesteś taki dobry.
Let's do something real quick.
Chodźcie, zrobimy coś szybko.
Can we do? I'm gonna pray something over you guys.
Chcę się teraz o was pomodlić, ok?
Can I? You guys getting something out of this?
Wyciągacie coś z tego, co mówię?
Watch this.
Zobaczcie.
Oh, this will be convicting.
Och, to będzie naprawdę dobrze was przekonywać o grzechu.
Good convicting is good. That just shine light upon.
To, co teraz powiem, przyniesie światło do waszego życia.
Don't be scared of the word conviction.
Nie bójcie się przekonania o grzechu, ono jest dobre.
Conviction's good. Watch. There's nothing I preach tonight that you can't perceive and grab by faith apart from any other circumstance in your life.
Wszystkie rzeczy, o których dzisiaj głosiłem, są rzeczami, które możesz uchwycić przez wiarę. I możesz to zrobić bez względu na jakąkolwiek okoliczność twojego życia.
You can wrap faith around this truth, no matter what's going on in your family, what your spouse is deciding right now, what your children are doing.
Możesz uchwycić się tej prawdy wiarą bez względu na twoją sytuację rodzinną, bez względu na to, jakie decyzje podejmuje twoja współmałżonka albo co robią twoje dzieci.
If we, if we understood what we're preaching tonight, there wouldn't be so much hurt in the church.
Gdybyśmy rozumieli to, o czym dzisiaj rozmawiamy, nie byłoby tak wiele zranienia w Kościele, nie byłoby tak wiele zniechęcenia wobec liderów i pastorów.
There wouldn't be so much disdain towards leaders and pastors. There wouldn't be so much, well, I don't see go to that church.
Nie byłoby takich sytuacji jak, no ja nie pójdę do tamtego kościoła, bo wiesz, kto tam chodzi.
That's why I don't go. Maybe that's why you should go.
Może właśnie dlatego powinnaś tam pójść.
I heard a pastor say this when I first got saved, and I didn't totally understand it, but I do now.
Pewien pastor powiedział coś ciekawego, gdy się narodziłem na nowo. Wtedy jeszcze tego nie rozumiałem, ale teraz rozumiem to bardzo dobrze.
He said this a long twenty-one, two years ago. I heard him early on just barely saved.
Usłyszałem to dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata temu.
He said, he was talking about love, and he said,
Mówił o miłości i powiedział to.
if you wouldn't place yourself with the people you're with, and you would let God do it.
Gdybyś ty sam nie organizował sobie swoich przyjaźni, ale pozwoliłbyś Bogu, żeby połączył ciebie z właściwymi ludźmi.
Because we place ourselves with people. We, we, we pick friendships compatible that bless us and serve us.
My całkowicie to robimy. Wybieramy sobie przyjaciół, takich, którzy są kompatybilni z nami.
And if somebody challenges us, they're not our friend.
Jeżeli ktoś rzuca wyzwanie naszemu życiu, to przestaje być naszym przyjacielem.
Oh, we'll say hi to them. We won't be mean. We don't call them on our day off.
Przywitamy się i nie będziemy niemili, ale już nie zadzwonimy do tej osoby w wolne popołudnie.
There's not who we're going shopping with or fishing.
Nie pójdziemy już z tą osobą na zakupy, a na ryby to już tym bardziej.
And I heard him say, if you would let God put you with the people he wants you with, you'd be amazed at the people you'd never put yourself with.
Pastor powiedział, jeżeli pozwolisz, żeby Bóg postawił ciebie pośród ludzi, pośród których On chce ciebie postawić, zobaczysz, że będą to ludzie, których ty sam nigdy byś nie wybrał.
People that will position you to bring out the best in you, not just allow you to stay the same.
Ale będą to ludzie, którzy wyciągną z ciebie to, co najlepsze. Nie pozwolą ci, żebyś został w tym samym miejscu.
I don't want to serve in that ministry.
Ja nie chcę już być częścią tej służby.
I don't know. I can't get along with him or her.
Nie dogaduję się z nim. Albo z nią.
That's probably the very reason you should jump in that ministry.
Prawdopodobnie to jest powodem, dla którego powinieneś być częścią tej służby.
Let Christ get formed in you.
Aż do momentu, w którym Chrystus będzie w tobie ukształtowany.
Take it from a guy that flies almost every weekend. I sit on airplanes and I get talking with folks.
Uwierzcie mi, jestem kimś, kto bardzo dużo lata i zawsze mam możliwość porozmawiania z osobą, która siedzi obok mnie w samolocie.
And you can't believe the number of people they say, oh, well, I used to go to church.
Nie uwierzycie, jak często słyszę słowa: och, kiedyś chodziłem do kościoła.
And it's always a memory of hurt, a letdown, pain.
Dlaczego te osoby przestały?
And when they say, I used to go to church, the relationship is always hindered.
Zawsze jest to związane z jakimś zranieniem personalnym. To z kolei zawsze prowadzi do bardzo poważnego ograniczenia relacji z Bogiem tych ludzi.
When they say, I used to go to church, they don't have this.
Gdy ktoś mi mówi, och, ja już nie chodzę do kościoła, prawdopodobnie nie ma już relacji z Bogiem.
Not that you have to go to church to have this, but their hearts are hurt, and it's impeding them.
Nie oznacza to, że musisz chodzić do kościoła, aby mieć relację z Bogiem, ale serce, które uległo zranieniu, bardzo ograniczy twoją relację z Bogiem.
So I address that, and they usually end up crying because I address it right away. I say, listen, I hear what you're saying. I get it. I realize.
Zawsze mówię, rozumiem, wiem, o czym mówisz, ale powiedz mi, co ta sytuacja czy ta osoba ma wspólnego z Panem?
But let me ask you this. Does that have any to do with? So you're like, oh, well, no, I believe in the Lord. I'm not talking about belief system.
Nie, no ja wierzę w Boga. Nie, nie, ja nie mówię teraz o wierzeniu doktrynalnym.
I'm not talking about certain doctrine. I'm talking about knowing, being in love with Him, receiving His love every day.
Mówię o poznaniu Boga. Mówię o byciu w Nim zakochanym, o przyjmowaniu Jego miłości każdego dnia.
My voice will get gentle, and I'll start saying the right things for their life and their crying.
Zaczynam mówić bardzo łagodnie i zaczynam mówić właściwe słowa, które pasują do danego przypadku.
Why? Because they're hurt towards you and me is robbing us of knowing Him.
Zazwyczaj te osoby bardzo szybko zaczynają płakać. Zazwyczaj zranienie tej osoby wobec mnie i wobec ciebie okrada ją z relacji z Bogiem.
It's the reason they don't have to love.
Dlaczego? Ponieważ relacja z Bogiem daje ci siłę do tego, żeby kochać mnie i ciebie.
You see how dirty they get? And people say, oh, well, I believe.
Widzicie, jak szybko to się robi dziwne? Ludzie mówią, no ja wierzę.
You, you with me?
Wiecie, o czym mówię?
We can live this, can't we?
Możemy w ten sposób żyć.
It's for everybody in the room.
Jest to dostępne dla każdego, kto tutaj siedzi.
There's nobody, if you feel like this isn't for you, you're believing wrong things.
Jeżeli wierzysz w to, że jest to dla ciebie nieosiągalne, to nie wierzysz prawidłowo.
If anyone, that would be you.
Jeżeli ktokolwiek, chyba zaliczasz się do grupy ludzi zatytułowanej słowem ktokolwiek.
And watch this, nobody comes unless he's drawn.
Jednocześnie nikt nie przychodzi do Boga, jeżeli nie jest przez Niego do siebie przyciągnięty.
So if you have even a heart toward God, guess what?
Wiedz, że jeżeli masz serce dla Boga, wynika to z tego, że to On pociąga ciebie do Niego.
He's drawing you. Well, why would he draw you? Because he wants you.
Dlaczego ciebie pociąga do siebie? Ponieważ ciebie chce.
So you might say nobody likes you, but you're wrong.
Jeżeli myślisz, że nikt ciebie nie lubi, to się mylisz.
He's drawing.
On przyciąga ciebie do siebie.
Father, I just thank you for grace in here.
Ojcze, dziękuję Ci za łaskę Twoją, która tutaj jest.
I thank you for every person. And
Dziękuję Ci za każdą osobę, która tutaj jest.
I thank you no one's left out.
Dziękuję Ci, że nikt z nas nie jest pominięty.
If anyone come after let him do this first thing first, deny himself.
Jeżeli ktokolwiek chce pójść za mną, niech najpierw zrobi tą pierwszą rzecz.
Father, I pray that no one could leave here tonight and just be a Christian for their own gain, their own self, their own sake, even their own well-being, their longevity.
Niech wyprze się samego siebie. Panie, niech nikt nie opuści tego miejsca jako chrześcijanin, który żyje tylko dla siebie samego. Niech nie będzie najważniejsze dla nas nasze długie życie i nasza pomyślność.
Don't let heaven and eternal life be our sole motive.
Niech nawet wieczne życie nie będzie naszym głównym motywatorem.
Let your life be our motive.
Ty bądź naszą motywacją, ponieważ w Tobie mamy wieczne życie.
Because in you we have eternal life. You're the eternal Let us be found in you before any other motive.
Chcemy przede wszystkim odnaleźć się w Tobie.
Ty bądź dla wszystkiego w naszym życiu powodem numer jeden.
Let you be the number one reason for anything. Your love, your wisdom.
Chcemy być do Ciebie podobni, chcemy myśleć tak jak Ty.
Father, I just pray, Father, tonight, the truth of your word and the power of your Holy Spirit, you would impregnate us with this revelation.
Chcemy żyć w oparciu o Twoją mądrość. Ojcze, proszę Ciebie, żebyś przez moc swojego Ducha Świętego i prawdę swojego Słowa zacienił nas objawieniem.
<laughs> And even if for some reason we find ourselves living outside of this truth, let us not do it without knowing.
Nawet jeżeli z jakiegoś powodu zorientujemy się, że nie żyjemy w prawdzie, to pozwól nam na to, chcemy się w tym zorientować.
Let that knowing bring us right back to this.
I niech poznanie tego faktu z powrotem przyprowadzi nas do prawdy.
So, Father, I'm asking you to do that.
Ojcze, proszę Cię, żebyś to uczynił.
Mark us literally tonight with conviction that won't leave us alone until this becomes
Naznacz nas dzisiaj. Niech to przekonanie nas nie opuści, dopóki to, o czym mówiłem, nie stanie się naszym życiem i naszym świadectwem.
testimony. And thank you that our lives really matter that much.
Dziękuję Ci za to, że nasze życie ma naprawdę ogromne znaczenie dla Ciebie.
And whether we know it or not, they matter that much.
Bez względu na to, czy wiemy o tym, czy nie, nasze życie również ma ogromne znaczenie dla innych.
You said when you,
Gdy oni staną się jedno, tak jak Ty i ja jesteśmy jedno, właśnie to powiedziałeś, Panie.
when they become one like you and me are one. That's what you said, Lord. When they become one like you and me are one, then the world will know you sent.
Gdy oni staną się jedno, tak jak Ty i ja jesteśmy jedno, wtedy świat pozna, że zesłałeś swojego Syna.
So thanks, you're doing it in us, and we say yes.
Dziękujemy Ci za pracę, którą w nas wykonujesz i mówimy na nią tak.
Ooh, you might want to pray this with me in your heart.
Być może chcecie teraz pomodlić się tymi słowami w swoim sercu.
You don't have to say it out loud or repeat it like, like this from your heart.
Nie musicie ich nawet powtarzać za mną.
God, you never made me for me.
Boże, nigdy nie stworzyłeś mnie dla mnie samego.
It's not my life.
To życie i tak nie jest moje. Oddaję Ci to, co i tak zawsze należało do Ciebie.
What was always yours. I give up rights that I inherited through sin.
Oddaję Tobie prawa, które odziedziczyłem przez grzech.
I give up rights through selfishness.
Oddaję Ci prawa do egoizmu.
I give up all the emotions that came along with it.
Oddaję Tobie wszystkie emocje, które otrzymałem wraz z upadkiem człowieka.
And I want you to live in me and transform me into everything you intended and created me to be.
Chcę, żebyś zamieszkał we mnie. Chcę, żebyś przemienił mnie w osobę, jaką chcesz, żebym był.
Let what grace paid for
Niech to, za co zapłaciła Twoja łaska, naznaczy moje życie.
mark my life. Let it all come to pass.
Niech wszystko to, co zaplanowałeś, wypełni się we mnie.
Let what you desire
Chcę wyrażać sobą Twoje pragnienia.
be my expression. I give myself to you the best I understand and say yes.
Oddaję siebie Tobie. Według mojego najlepszego zrozumienia tego, co to znaczy, ja mówię Tobie tak. Chcę stać się miłością.
Huh?
Amen?
That would, that's just a good little model prayer, guys.
Pokazałem Wam właśnie bardzo dobrą, przykładową modlitwę, którą możecie modlić się, gdy nikt na Was nie patrzy.
You can pray it in your heart when nobody's looking. Let's do this real quick. We won't take super long with this. I won't do it probably like I normally do
Zrobimy coś teraz i prawdopodobnie nie będzie to trwało tak długo jak zazwyczaj.
because we got a lot of sessions if you're coming, unless I ran some of you off.
Mamy jeszcze bardzo wiele sesji przed sobą. Oczywiście zakładając, że przyjdziecie i że was nie wystraszyłem.
If you're sick tonight, in any way, just stand to your feet.
Jeżeli jesteś chory, bez względu na formę choroby, chcę, żebyś wstał.
It won't be long with this. It's not gonna be religious, I promise.
Nie będzie to trwało długo i nie będzie to religijne.
Please don't stay in your chair.
Proszę, nie pozostawaj w swoim krześle.
Don't say, well, you know, I did this before.
Nie myśl sobie, no już przez to przechodziłem.
It's not about nothing happening. It's about believing God.
Nie ma znaczenia to, że coś się nie wydarzyło. Znaczenie ma to, że wierzysz Bogu.
And if you're turning faith into a point in time, it's already your problem.
Jeżeli zamieniasz wiarę w określony punkt w czasie, być może z tego wynika twój problem.
You should never turn faith into a point in time. You turn faith into what's always been.
Wiara nie jest określonym momentem w czasie.
It's belief. It's the position in your heart to believe what So a Christian should never be afraid to be prayed for.
Wiara po prostu jest. Wiara wierzy w to, za co On zapłacił. Chrześcijanin nigdy nie powinien bać się modlitwy.
Do you know the number one reason Christians don't pray for other Christians?
Wiecie, dlaczego chrześcijanie nie modlą się o innych chrześcijan?
Because they're afraid nothing will happen when they pray.
Boją się, że nic się nie wydarzy.
So because they don't pray, they have what they're afraid of.
Paradoks polega na tym, że otrzymują to, czego się boją, ponieważ się nie modlą, więc nic się nie dzieje.
So they're afraid nothing will happen, so they don't pray, so they already have what they're afraid of without even praying.
Boją się, że gdy się pomodlą, nic się nie wydarzy, dlatego wolą się nie modlić. Z góry otrzymują to, czego się boją.
They always have nothing.
Gdy nigdy się nie modlisz, to nigdy nie zobaczysz cudu.
So how about just dying to ourselves tonight?
A więc co powiecie na małe umieranie dla siebie samego?
A little Would you?
Może się zaangażujecie dzisiaj?
Proszę, jeżeli potrzebujecie modlitwy, wstańcie.
Stand to your feet, please, if you need prayer. No, no, if you need prayer. If you're sick in this place, stand to your feet.
Wstań, jeżeli potrzebujesz modlitwy.
Come on. I, I need you to stand.
Potrzebuję, żebyś wstał.
Thank you. Thank you.
Dziękuję ci.
Good.
Bardzo ci dziękuję.
Got about twelve more.
Wstało jeszcze przynajmniej dwunastu.
Good. I need about six or seven more.
Wiem, że jest jeszcze jakieś sześć lub siedem osób, które muszą wstać.
Stand to your feet. I'm not gonna call nothing out. I'm not gonna go words of knowledge.
Nie będę dawał teraz żadnych słów wiedzy.
You have less than wholeness right now.
Nie będę cię wywoływał. Twoje ciało nie funkcjonuje prawidłowo, proszę wstań.
Please stand to your feet. It's less than wholeness. You're not yourself.
Nie czujesz się normalnie.
And don't say, well, yeah, but brother, I'm already in faith.
Nie mów mi, bracie, ale ja już wierzę.
I get that. It says, is any among you sick?
Rozumiem, ale bracie, nie chcę wyznawać, że jestem chory.
Well, I don't want to confess it. You're not. Is any among you sick? Then I ask for prayer.
Nie wyznajesz, że jesteś chory.
By standing, you're not confessing sickness.
Biblia mówi, jeżeli jesteś chory, to poproszę o modlitwę, a starsi zboru ciebie namaszczą.
You're saying there's something in my life that I know he paid to remove, and it's not to be.
Gdy teraz wstajesz, nie przyznajesz się do choroby.
That's all it is. You're not claiming it.
Jedynie mówisz, że widzisz, iż w twoim życiu nie wszystko wygląda tak, jak Jezus by tego chciał.
People are afraid to say, you know, I've been diagnosed with cancer. Stop. How can we all agree with stuff if we can't?
Zapłacił za twoje zdrowie, a nie widzisz go w stu procentach.
What we're saying is that I know that would be like me coming by Jason and saying, hey, buddy, how are you?
Czasem ludzie mają zdiagnozowanego raka i boją się poprosić o modlitwę.
And he does his normal, wow, I'm doing great.
To nie ma żadnego sensu. Załóżmy, że spotykam się z Jasonem i pytam się go, jak się ma.
But he has a headache that feels like it's splitting his head in half.
On mówi, bracie, świetnie, ale tak naprawdę ból migrenowy rozłupuje mój głowę na pół.
And he's saying the right thing. What would be so much better is to say, Dan, I am so glad you asked.
Czy nie lepiej byłoby, żeby powiedział Dan, bardzo cieszę się, że pytasz.
Man, right now my head feels like it's gonna split.
W tym momencie czuję się tak, jakby moja głowa miała się rozpaść na pół.
Buddy, but I know he paid a price for this thing out of me. I've been praying, but grab my hand, pray with me, 'cause this is not what God paid for in my life, a headache.
Ale ja wiem, że Jezus zapłacił cenę za mnie, żeby tej choroby nie było w moim ciele. Bóg nie zapłacił tak wielkiej ceny za to, żebym był chory.
He paid to remove it. That's faith. Just saying, I'm blessed, brother, coming in, going out, I'm the head, not the tail.
Więc chodź, połóż na mnie rękę, pomodlisz się ze mną.
I'm doing great, man.
To jest wiara, a nie fałszywe recytowanie wersetów i mówienie, że masz się świetnie, kiedy nie masz się świetnie.
And I say, oh, cool. I'm glad you're good.
Gdy to zrobisz, to pewnie ci uwierzę i pomyślę, że nie potrzebujesz pomocy.
And then you're hurt because you got so excited, it's beating even harder. No, a higher level of faith is just be humble and say, you know, I'm going through something that I know he paid to remove.
Wyższy poziom wiary wie, co to jest pokora. Jeżeli na nim jesteś, to powiesz: jest coś w moim ciele, za co Jezus zapłacił, żeby tego tam nie było.
Yeah. So if you're not confessing it, you're not claiming it. That's out there.
Gdy mówisz, że źle się czujesz, nie przyznajesz się do choroby.
People are afraid to ask for prayer.
Rozprzestrzeniło się takie nauczanie, a efektem tego jest to, że ludzie boją się poprosić o modlitwę.
I'm glad you stood. Wow, I got my people now. I can feel it.
No, bardzo dobrze, że wstaliście.
If you're standing near 'em or sitting near somebody standing, just stand up.
To mi się podoba. Jeżeli jesteś obok osoby, która wstała, proszę wstań.
Just say, hey, I want to raise my hand and agree with you. Please.
Przywitaj się i powiedz, chcę się o ciebie pomodlić.
I'm not gonna do this like I normally do it. We might do it tomorrow a little different.
Chcę się zgodzić z tobą w modlitwie. Nie zrobimy tego tak jak zawsze.
I just wanna do it. I just want you, don't pray yet. Don't pray.
Hej, hej, jeszcze się nie módlcie.
Just go claim somebody. Grab somebody.
Na razie znajdź osobę, o którą chcesz się modlić.
Grab somebody. Just claim them. Say, hey, I wanna stand with you.
Powiedz, hej, zaklepuję cię.
I wanna, I wanna, I don't want anybody just so just stand with them.
Chcę stanąć razem z tobą w modlitwie.
Okay, here's what we're gonna do.
Okej, zrobimy coś takiego.
The Bible says if you have faith, you're gonna say to the mountain, right?
Biblia mówi, jeżeli masz wiarę, będziesz przemawiał do góry.
You're gonna say, move.
Powiesz jej, rzuć się w morze, a ona to zrobi.
In fact, we can do this. I wasn't even gonna do this. But if you're, if you're, if you're needing prayer and somebody grabbed you or they're standing with you, just tell them real quick.
Nie myślałem, że zrobimy to w ten sposób, ale chyba trzeba tak zrobić.
Take two seconds.
Poświęćcie teraz dziesięć sekund na to, żeby powiedzieć osobie, która się o was modli, jaki jest temat modlitwy.
Tell them what you're standing for. You don't have to tell them the whole verse. Just say, man, I feel arthritis pain all through my body. Man, I got a herniated disc.
Być może boli cię całe ciało, masz problem z kolanami albo z dyskiem.
Man, I got degenerate knees. Man, I got kidney troubles.
Powiedz, o co chodzi.
Whatever. Just tell them.
Two, three seconds.
Ale poświęćcie na to dwie trzy sekundy.
You should know. Everybody know?
Wszyscy już wiedzą?
Everybody know?
Czy każdy już zna rzecz, o którą się modlimy?
Good. The reason I did that is so we can release faith, okay?
Zrobiliśmy to po to, żebyśmy mogli uwolnić swoją wiarę.
Now listen.
To, co teraz powiem, jest naprawdę ważne i przyniesie wam wolność.
Listen, this is important. This is gonna bring freedom. Watch.
Zobaczcie. Ludzie bardzo się skupiają na sobie, gdy się modlą.
People get self-conscious when they pray. We don't even realize it.
Bardzo internalizujemy modlitwę.
We want them healed. We are sincere. We try to pray hard, right, powerful, and it's works, but it's not good.
Chcemy, żeby ktoś został uzdrowiony. Jesteśmy w tym szczerzy. Dlatego staramy się wyprodukować najlepszą modlitwę wszechczasów.
Your prayer never heals anybody.
Tak naprawdę wchodzimy wtedy w uczynki. Twoja modlitwa nigdy nikogo nie uzdrawia.
It's your faith in his finished work and his love for them.
Uzdrawia twoja wiara w Jego dokończone dzieło i w Jego miłość do osoby, o którą się modlisz.
Like, be honest. Who's prayed for people? You get more conscious about what you're gonna say than him healing.
Bądź szczery ze mną. Jak często, gdy modlisz się o kogoś, zaczynasz się pocić i myślisz intensywnie, jak wydobyć z siebie najlepszą i najbardziej duchową modlitwę wszechświata.
And you're trying to pray right, pray powerful, kinda get that connection where God, you know what I'm saying.
Myślę, że wiecie, o co mi chodzi.
So we're not doing that tonight.
Nie robimy tego dzisiaj.
You people that are being prayed for, we're not trying to receive.
Wy, którzy jesteście obmadlani, nie spinajcie się. Nie próbujcie w ten sposób czegoś przyjąć.
You're just thanking him that he loves you and he proved it through his son.
Dziękujcie Mu za to, że was kocha i że udowodnił to przez swojego Syna.
That's all you're doing. The people praying for you are gonna be specific since you told them what it was.
Ten, kto się o ciebie modli, będzie bardzo konkretny, ponieważ powiedziałeś mu, o co chodzi.
And we're just gonna pray a little simple prayer. It'll probably last four, five, six seconds.
Ta modlitwa będzie bardzo prosta i będzie trwała od czterech do sześciu sekund.
Like, please be healed. Pain, you leave.
Powiedz: artretyzm, opuść to ciało.
Arthritis, you go.
Bólu, masz opuścić to ciało w imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Why? You believe through the sending of his son that he loved you and paid for your restoration.
Dlaczego? Ponieważ wierzysz, że Bóg udowodnił swoją miłość do tej osoby przez zesłanie swojego Syna, a On jednocześnie swoją śmiercią zapłacił za jej uzdrowienie.
It's, we just want to keep it that simple. Whenever you're prayed for in your life, you have one response.
Zawsze, gdy ktoś o ciebie się modli, miej taką postawę, w której mówisz: dziękuję, że mnie kochasz.
Thank you for loving me. Thanks for giving your life, Jesus, and thanks for what you're doing in me.
Dziękuję za to, co robisz w moim życiu.
Not, hmm, still feel pain.
Nie myśl sobie, o, cały czas czuję ból.
No, nothing happened.
Nie, nic się nie stało.
Well, maybe next time.
No, może następnym razem.
And then the person that prayed, yeah, I go sharpen up.
Wtedy osoba, która się modliła, myśli sobie, no, muszę się podszkolić jeszcze.
Maybe we'll
Może pyknie następnym razem.
I've been around us for a while.
Wiecie, ja znam nas, chrześcijan.
I've seen this stuff a lot.
Obserwowałem bardzo wiele takich sytuacji.
I've seen people say, I'm not gonna ask for prayer because I'm tired of being disappointed.
Słyszałem, jak ludzie mówili, nie poproszę o modlitwę, ponieważ już mam dosyć ciągłego bycia zawiedzionym.
You should never live one day.
Nie możesz nawet jednej chwili spędzić na byciu zawiedzionym.
You say, you don't know what I've been through. I know I watched my mother for forty years.
Ale przecież ty nie wiesz, przez co ja przechodzę. Wiem, przez co przechodzisz.
I saw more tubes hanging out of her than I saw most folks.
Oglądałem życie mojej mamy przez czterdzieści lat w jej chorobie.
I saw everybody in a bag.
Widziałem, jak były podłączane do niej różne rurki, jak jadła przez rurki.
Through a tube. I saw her eat through a tube. I saw her not get out of a bed for fifteen years.
Widziałem, jak była przykuta do łóżka przez piętnaście lat.
I tell you what I never did see.
Ale wiecie, czego nigdy nie widziałem?
I never saw her complain.
Nigdy nie widziałem jej, jak narzeka.
I saw her shining everybody that came near her bed.
Cały czas widziałem, jak świeciła Chrystusem, jak kochała każdą osobę, która stawała na jej ścieżce.
It was amazing. She said it in her heart a long time ago, I'm a Christian.
Ona kiedyś w swoim sercu postanowiła, jestem chrześcijanką, nie jestem schorowaną osobą.
I'm not an M S patient. I'm on earth to shine, not be mad.
Jestem na ziemi po to, żeby świecić, a nie po to, żeby być złą i sfrustrowaną.
That was my mom.
Taka była moja mama.
I have a pretty good heritage in my family with that stuff.
Dzięki mojej rodzinie otrzymałem naprawdę niezłe duchowe dziedzictwo.
You'd walk in the room, say, hey, Mom.
Wchodziłeś do pokoju i mówiłeś, cześć mamo, a ona mówiła, cześć słoneczko.
Hey. Say, how are you, Mama? I'm fine.
Jak się masz, mamo? Świetnie się mam.
Why? 'Cause she was.
Dlaczego tak mówiła? Bo naprawdę tak uważała.
She wasn't an M S
Ona nie była kolejnym pacjentem ani schorowaną osobą w jej głowie.
She was a Christian.
Ona była chrześcijanką.
Ain't that something?
Niezłe, co?
When she passed, there was nurses and doctors that came.
Na jej pogrzeb przyszły pielęgniarki oraz lekarze. To się nie zdarza często.
They came because they thought she was patient of life.
Przyszli, ponieważ ona była dla nich zagadką. Była jedną na milion.
So they came to honor her.
Przyszli na jej pogrzeb, żeby w ten sposób ją uhonorować.
And I had the mic.
A ja miałem w ręku mikrofon.
And I got to tell them why she was that way and what she believed, and how we complain if our cell phone battery
Miałem przywilej powiedzieć im, dlaczego taka była i w co wierzyła. Jednocześnie żyjąc wokół ludzi, którzy narzekają, gdy bateria im się wyczerpie w telefonie.
life is almost over.
Niektórym ludziom życie się wali, gdy telefon im się wyładuje.
How we just complain because we woke up with a headache.
Jak często narzekamy, ponieważ budzimy się z bólem głowy.
How we're just so mad because the car didn't turn over the battery.
Jak często jesteśmy wściekli, ponieważ samochód się nie uruchamia, albo bo łapiemy kapcia.
The whole day reflecting.
I przez cały dzień pokazujemy swoją miną i zachowaniem, co takiego strasznego nam się przydarzyło.
And I used that at the funeral.
Właśnie tych przykładów użyłem, głosząc na jej pogrzebie.
I said, you know why you're all here? Because you never saw that in her.
Zapytałem się ich, wiecie dlaczego tu jesteście?
You couldn't comprehend
Nigdy nie zobaczyliście tego, o czym mówię w niej. I nie rozumieliście, jak to jest możliwe, biorąc pod uwagę jej sytuację.
You came here because you honor her. So her life is God didn't do that to her.
Do dzisiaj jej życie przynosi chwałę Bogu. Bóg nie dał jej tej choroby, ale w tej chorobie ona cały czas miała wzrok utkwiony w prawdzie.
Man, did she keep her eyes? Better learn to let all things work
Musimy się nauczyć, żeby pozwolić, aby wszystkie rzeczy współdziałały ku dobremu z tymi, którzy miłują Boga.
There's two places in my Bible for sure.
Są dwa miejsca w mojej Biblii, które potwierdzają, że chrześcijanin nie powinien nigdy narzekać. Jeżeli narzekasz, to zdradzasz się ze swoim stanem.
All of a sudden, about the king.
Pokazujesz, że w twoim życiu chodzi ci o ciebie, a nie o twojego króla.
You complain it ain't about the kingdom.
Twoje narzekanie nie ma nic wspólnego z Bożym Królestwem, ale z twoim życiem.
It's about you. How you feel, what you're going through, change.
Z tym, jak się czujesz i przez co przechodzisz. Chciałbyś, żeby twoje okoliczności się zmieniły. A jest napisane, szukajcie najpierw Królestwa Bożego.
You gonna pray? You ready?
Jesteście gotowi na modlitwę?
So here's what I want you to do.
Słuchajcie, chcę, żebyśmy coś zrobili.
God's gonna move all through this. I'm a teacher. I'm sorry.
Bóg naprawdę teraz się poruszy.
I sense you guys are like,
Widzę, że trochę was zatkało. Patrzyliście się w taki sposób na mnie.
it got earlier all of a sudden. It was like it wasn't even late.
Miałem wrażenie, że cofnęliśmy się w czasie, że znowu wchodzimy w tryb nauczania.
It was we were right back in a groove. That was good. That was helpful.
Ale to było dobre, myślę, że to było naprawdę pomocne.
God's always teaching us.
Bóg zawsze nas uczy.
I want you to pray five, six seconds over that person.
Chcę, żebyście teraz modlili się przez następne pięć sześć sekund o daną osobę.
When they pray for you, all I want you to do is believe God loves you and He never sent His son.
Jeżeli jesteś osobą, o którą się ktoś modli, masz wierzyć, że Bóg ciebie kocha, bo w innym przypadku nigdy nie zesłałby swojego syna.
Don't identify to the sickness. Don't identify to the fact that you were prayed for four times by people you knew were
Nie myśl teraz, że już modliły się o ciebie cztery osoby, które uważałeś za namaszczone i nic się nie stało.
You know what's wrong with me? Something blocking me. There has to be something blocking me.
Nie myśl sobie, och, coś musi być ze mną nie tak, coś powstrzymuje moje uzdrowienie.
All of a sudden, you're in a quandary and you have an identity crisis because you have so many questions.
Takie pytania tylko wpędzą ciebie w kryzys tożsamości. Nie jestem człowiekiem, który żyje z dwudziestoma pytaniami, które nie mają odpowiedzi.
I am not a man with twenty questions. I'm a man with one answer.
Jestem człowiekiem, który ma jedną, jedyną odpowiedź.
You got one answer.
Macie kogoś, kto jest odpowiedzią.
Live by it and let it settle everything.
Żyjcie w oparciu o to i pozwólcie, żeby ten fakt definiował wasze życie.
You with me? You ready to pray?
Jesteście ze mną?
Simple, direct prayer.
Gotowi na modlitwę?
You tell that thing to leave.
To będzie bardzo prosta i bezpośrednia modlitwa.
Bodies be whole.
Rozkaż uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa.
In Jesus' name, people being prayed for, just receive his love and thank him, okay?
Jeżeli ktoś się o ciebie modli, masz teraz po prostu dziękować i przyjmować Bożą miłość.
Go ahead, right now. Pray for in Jesus' name.
Thank you, Father.
Dziękuję Ci, Ojcze, za to, co dzieje się teraz w tym pomieszczeniu.
Thank you all for this healing and restoration all over this.
Dziękuję Ci za to, co dzieje się w tym pomieszczeniu. Niech teraz zamanifestuje się odkupienie i uzdrowienie.
Let their body be changed. Thanks.
Niech ciała tych ludzi teraz ulegną zmianie.
Yep. Now just say in Jesus' name, wrap that up.
Chciałbym, żebyście już powoli kończyli.
You don't have to pray longer.
Naprawdę nie musicie modlić się długo.
I'm telling you, it's just in Jesus' holy name.
Po prostu módlcie się w imieniu Jezusa.
Father, because you love them, thank God he loves you.
Ojcze, Ty uczynisz to, ponieważ kochasz tych ludzi. Dziękuję Ci za to, że ich kochasz.
Thank God he loves you.
Podziękuj Bogu za to, że Ciebie kocha.
Thank God he loves you.
Podziękuj Bogu za to, że Ciebie kocha.
Are we like crazy late?
Czy już naprawdę jesteśmy niesamowicie spóźnieni, czy jeszcze nie?
How late are we? Are we crazy late? Are we okay? Let's. I wasn't gonna do it this way.
Chciałem już odpuścić tę część, ale jeśli jeszcze mamy trochę czasu, to proszę Was, sprawdźcie teraz, czy coś się zmieniło w Waszych ciałach.
Check your bodies if you can. Not everybody can tell right away 'cause of their condition. Some of you can. Some of you would know.
Ze względu na rodzaj dolegliwości oczywiście nie wszyscy są w stanie sprawdzić to od razu.
Just give me like three of you, and you know your body changed when they prayed. Let me see who you would be. Three of you.
Ale chcę zobaczyć chociaż dwie czy trzy osoby.
Sure? What changed in your body?
Co zmieniło się w Twoim ciele?
Okay. Oh, you, you know you're changed, don't you?
Wiesz, że coś się zmieniło, prawda?
She, so how do you know you're changed?
Skąd wiesz, że coś się zmieniło?
What changed? What's different?
Na czym polega zmiana, którą czujesz?
Okay, good. That's what I want you to do.
Właśnie chcę, żebyś to zrobiła.
Check some things out that were trouble.
Sprawdź, czy możesz zrobić to, czego nie mogłaś robić wcześniej.
Check some things out.
Ona mówi, że właśnie została uzdrowiona z boreliozy.
Lyme disease. She said as soon as they prayed, things just started.
Poczuła, jak rzeczy zaczęły się zmieniać, od razu po tym, jak zaczęto się o nią modlić.
Yeah? Good. She's crying.
Widzicie, że płacze?
She's hard time talking 'cause she knows something's different in her body.
Ciężko jej się o tym mówi, ponieważ wie, że w jej ciele nastąpiła jakaś zmiana.
Somebody else, you know your body changed.
Chciałbym usłyszeć jeszcze jedno świadectwo.
Just encourage us. Talk to me. Who? Check your body.
Proszę, zachęć nas.
Check your body. If we prayed for you, you would know to check your body.
Sprawdź stan swojego ciała.
Go ahead.
Teraz ty. Miałam problemy z bólami głowy w tylnej jej części. Ten ból wynikał z tego, że coś nie było na swoim miejscu.
It, it's, it's lined up. Was it something you could tell before for sure?
Czy teraz ta rzecz wróciła na swoje miejsce?
You'd be able to know.
Jesteś w stanie z pewnością stwierdzić, że coś się zmieniło.
So with your body, the way it is now, you're saying that thing ain't nothing wrong with it.
Czyli mówisz teraz, że ta część ciebie została całkowicie uzdrowiona i czujesz to, tak?
You feel it. It's awesome. You look like all smiling.
Tak.
Right behind you?
A ten mężczyzna za tobą?
Yeah.
Nie miałem czucia w swoim ramieniu. Teraz, gdy szczypię się w to ramię, to to czuję.
And that happened as soon as they started praying?
Czy wydarzyło się to od razu po modlitwie?
When they were praying for you, it changed like that?
Czy zmiana nastąpiła od razu po niej?
Nice. Look at this.
Super.
This is a hot section over here.
Zobaczcie, w tej części sali się coś dzieje.
Yeah. What's going on, man?
Dlaczego wszyscy są tam uzdrawiani? Tydzień temu złamałem sobie palec.
It was broken?
Złamałeś sobie?
You couldn't move it?
Czyli nie mogłeś nim poruszać.
It just doesn't.
Przede wszystkim czuję, że już nie boli.
And it was hurting when you got here, and it was like broken.
Czyli gdy tu przyjechałeś, to czułeś ból i nie mogłeś nim poruszać.
You couldn't bend it. You say, well, it's just a finger.
Powiesz mi, a to tam tylko taki mały palec.
Yeah, till it's your finger.
Mówisz tak tylko dlatego, ponieważ to nie jest twój palec.
That's awesome. So look, I know there's things happening in this room.
Słuchajcie, wiem, że rzeczy się wydarzyły w tym pomieszczeniu i że nadal się dzieją.
There's, there's some people you feel better. You just didn't feel all the way, so you didn't raise your hands.
Niektórzy z was czują się lepiej, ale nie czujecie się jeszcze całkowicie uzdrowieni.
And there might be people that say, I feel the same.
Są też pośród was tacy, którzy czują się dokładnie tak samo jak wcześniej.
Watch. All three groups.
Bez względu na to, w której grupie jesteś, uzdrowiony w procesie uzdrowienia, czy nieuzdrowiony, twoja reakcja jest taka sama.
You leave here tonight so thankful that he shed his blood. Not, what am I doing wrong?
Dziękujesz Mu za to, że On przelał za ciebie swoją krew.
Thank you. You sent your son, Jesus. You shed your blood.
Dziękujesz Bogu za to, że posłał swojego Syna.
God, you're for me and you're doing a work in me, and I thank you.
Dziękujesz Mu za to, że wykonuje w tobie pracę.
You're bringing change. That's not nab it, grab it, name it, claim it like people get accused of preaching.
Nie mówię tutaj o zaklinaniu rzeczywistości. Nie mówię tutaj o nazywaniu rzeczywistości w jakiś sposób po to, żeby ona się taka stała.
Sometimes the people that get accused, if you really listen, they're not preaching what's being accused, actually. You're leaving here by faith and you're pursuing relationship.
Mówię o tym, że masz wyjść stąd pełen wiary, jako osoba, która szuka relacji z kimś, a nie jako osoba, która szuka zaspokojenia potrzeb.
Not always a gift and a need met. Relationship.
Jako osoba, która szuka relacji z kimś.
So if you crawl in bed and your hip grabs you like it does every night, and you say, yeah, there I go.
Jeżeli położysz się dzisiaj i będzie boleć cię biodro tak, jak od zawsze ciebie bolało, nie myśl sobie, a coś ze mną jest nie tak.
See, I'm doing something wrong. Right in that I don't know why that That's a zero.
Przecież osoba obok mnie została uzdrowiona. Takie myślenie nie przynosi zupełnie nic.
You gra- jump in bed and your hip grabs you and you go, Father, I thank you you're doing something in me.
Kiedy poczujesz, że boli ciebie biodro, powiedz: Ojcze, dziękuję Ci za to, że wykonujesz we mnie pracę.
I just know you're for me and you love me. And, and I just, and you go to bed in that place, you wake up in place, that's how the hip changes.
Dziękuję Ci, że jesteś za mną, a nie przeciwko mnie. Zasypiaj w ten sposób i budź się w ten sposób. Właśnie wtedy zmieni się stan twojego biodra.
Amen? Amen. Because he's not a busboy. He's not a table waiter.
On jest naszym Ojcem, nie jest naszym chłopcem na posyłki.
He's a father. Faith worketh through love, not quandary and questions.
Wiara działa przez miłość, a nie przez zamieszanie i ciągłe pytania.
Are you ready to believe this way and live this way?
Czy jesteście gotowi na to, żeby w ten sposób żyć?
Lift your hands with me. We're gonna close out right now.
Podnieście teraz swoje ręce.
Father, I thank you you're doing things all over this room in our bodies, our hearts, our souls, our spirits.
Ojcze, dziękuję Ci za to, co robisz w tym pomieszczeniu, za to, co robisz w naszych ciałach, w naszych duszach i sercach.
I thank you for that time of healing and just believing that people are gonna walk out of here and realize, man, this thing is different.
Dziękuję za ten czas uzdrowienia. Wierzę, że ludzie będą wychodzić stąd, zdając sobie sprawę z tego, że ich ciało się zmieniło.
I thank you that people that couldn't tell right away because of the conditioning will just find out by night or morning or coming and going and rising and sitting and walking.
Modlę się, żeby dzisiaj wieczorem albo jutro rano ludzie zauważali, że coś się zmieniło, że zostali uzdrowieni.
I, I thank you they'll just say, man, you did something in my body.
Chcę, żeby oni po prostu zauważyli, że zrobiłeś coś w nich.
I thank you all weekend.
Dziękuję Ci, że przez cały weekend będziemy słyszeć świadectwa z tego, co wydarzyło się podczas tych dziesięciu sekund modlitwy.
There's just testimonies coming out of this last little ten-second prayer time. Father, you have empowered us to release what you paid for.
Ojcze, dałeś nam moc do tego, żeby uwalniać to, za co zapłaciłeś.
Continue to keep our hearts in a simple, faith-filled place, manifesting you so that men might know who you are.
Utrzymaj nasze serca w miejscu prostej wiary. Chcemy dalej manifestować to, kim Ty jesteś, tak aby ludzie zobaczyli to, kim jesteś. W imieniu Jezusa.
Amen? Amen.
Amen.
Love you guys.